Czy takie konkursy są dobrą zabawą, czy jest potrzebny?
Wiersz był pod tytułem Wiejska przejażdżka. Jest dużo bezpieczniej niż na pewno niż było kiedyś, bo y, ludzie poznali zasady i wiedzą teraz, jak zapobiec temu, co się przy, przy wypadkom i tyle.
A jaka to była zabawa dla właśnie, bo myślę, że to forma też takiej zabawy, edukacji, jak właśnie dla rodziców.
Pisanie wiersza sprawiło dużo przyjemności, dużo zabawy. Spędziliśmy kilka wieczorów. No, najtrudniejsze było składanie rymów, szukanie rymów do konkretnych wyrazów, bo to musiało być zawarte, ale naprawdę świetnie się przy tym bawiliśmy.
Właśnie, a skąd przyjechaliście w ogóle jako rodzina?
Przyjechaliśmy z takiej małej miejscowości położonej w gminie Kocierzew Południowy, to jest powiat łowicki, województwo łódzkie, także centrum Polski właściwie, tak, z samego, samego centrum, tak między Łodzią a Warszawą, takiego małego powiatu, tak, powiat łowicki. Księstwo dawne, Księstwo Łowickie, o tak powiem.
Teraz właśnie rodziców zapytam, czy to jest potrzebne takie właśnie takie działania prewencyjne?
Oczywiście, że jest potrzebne i bardzo fajnie, bo dzieci przy okazji się uczą tego, co jest na wsi, mogą to wszystko poznać, tak, no, chodzą do szkoły, no wiadomo, pomagają też, więc widzą, jak to wszystko wygląda.
Gospodarstwo o jakim profilu mamy?
To jest gospodarstwo o profilu mieszanym. Są i zwierzęta, jest i produkcja roślinna, także no takie no ogólno, no taka mieszana produkcja, tak, że tak powiem. No, niewielkie gospodarstwo, no ale, no ale dzieci wiadomo, że zawsze na tym gospodarstwie są, będą i muszą bezpiecznie po prostu pracować, tak? Muszą się uczyć tej bezpiecznej pracy.